Silnik Renault 1.9D lub 1.9 TD. Wadliwe pompy, bo to już nie jeden właściciel się przekonał. Wadliwe pompy, tak zwane EPIC, czyli takie jeszcze nie DCI, ale ani DTI, tylko takie, o tak, żeby troszkę wpakować elektroniki, to tak zrobili. Na ileś tam pinów, już nie pamiętam na ile to pinów były te kostki. I te pompy <clears throat> szwankowały, były dość trudne do naprawy i ludzie je wywalali. I zakładali tu inne. Tutaj akurat jest założona pompa Lucasa. No i dość dobrze chodziła. Nawet nie jest taka wrażliwa na tą elektronikę. No tu popatrzmy, jaki stan instalacji. No, tam coś jest, jakieś tam no, po stacyjce na pewno jakiś prąd dochodzi. Tu jakiś jest jeszcze z boku chyba przestawiacz kąta wtrysku, który też tu coś było kombinowane. Ja to rozpiąłem, bo to było tu poizolowane, ale widać, że ona nie jest taka wrażliwa na jakiekolwiek impulsy elektryczne i będzie chodziła bez tego. No ale okazało się, że przestawił się zapłon, a dokładnie kąt wtrysku, żeby tu mnie zaraz w komentarzach niektórzy nie krytykowali. No i tu nie jest wcale tak ciekawie z tą regulacją tej pompy, bo tak jak na przykład w Boschowskich jest regulacja na przykład na fasolkach, że odkręcamy tam 3 śrubki i przestawiamy sobie, regulujemy. No to jest najlepszy patent. Potem Bosch też troszkę poszedł w drugą stronę z nowoczesnością i się uwstecznił i coraz trudniej było regulować ten kąt wtrysku. No ale to już tam pomijam tą sprawę teraz, bo to nie o tym mówimy. No a Lucas ma taką tutaj, o, takie kółko na pompie wtryskowej, tajemnicze. No i tutaj się ustawia zapłon, ale jak? No jak przystało na angielską pompę, więc lewy gwint przede wszystkim musimy pamiętać. Tu powinien być specjalny przyrząd. Ja tego przyrządu nie mam, więc zrobiłem o, po polsku czy po rusku. Odkręciłem to.
I tutaj ściąga się tą nakrętkę, podkładkę i pokazuje nam się taki tutaj mechanizm. On nie jest niczym kontrowany, tylko tu o regulujemy na tym gwincie, a tu, żeby było śmieszniej, w środku są pod kątem takie wypusty i one tutaj wchodzą w pompie również w takie o wypusty i w ten sposób, tak jakby na mimośrodzie powiedzmy, no po prostu tak zapłon się przestawia. Wcale to nie jest taki głupi patent. Tu obracamy tym gwintem i to się przesuwa. To bardzo lekko się przesuwa. O, to praktycznie o tutaj możemy jakimś śrubokrętem kręcić w tą czy w tą, a zapłon nam się przesuwa. Tak. A potem jak ustawimy, zabezpieczamy, kontrujemy, dociskamy o, do tej flanszy, do tej płaszczyzny tutaj dociskamy i to ma być. Jeszcze tak powiem, bo jest też problem, jeżeli przestawiamy, zmieniamy pompę wtryskową, najczęściej mamy problem ze znakami. Jak te znaki ustawić? Na tej pompie Lucasa rozrząd ustawiamy tak. Tutaj na obudowie plastikowej jest punkcik. O, tutaj jest wcięcie. On tu się ma zgrywać ze znakiem na wałku rozrządu. Tutaj. On mniej więcej wychodzi, ten znak, potem o tutaj, na tym tu zaniżeniu. Tu jest pierwszy znak na kole wałka rozrządu. Drugi, <clears throat> albo tak powiem teraz, wał jak ustawić. No niby tam jest, można znaleźć też schematy w internecie, że na kółku od wału jest tam klin i też on się tam ma z czymś zgrywać, ale prawidłowo tutaj się ustawia wał. Moment, zaraz pokażę.
O tutaj, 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 gdzie mniej więcej bagnet wchodzi. No tutaj wchodzi bagnet, tam w blok. I tam na dole, bo teraz tego nie pokażę na kamerce, tam na dole jest taka zaślepka. U mnie jest na 13 kluczyk, ale nieraz jest taka na Torxa zewnętrznego. I tą śrubkę odkręcamy. Ona wygląda mniej więcej o tak. Tylko że tu jest takie o, to jest mój patent. O taka króciutka śrubka z gwintem chyba dziesiątką. I tam wchodzi czpień, siódemka albo ósemka. Ale to musicie sami stwierdzić, żeby po prostu luzu nie było. I on nie musi mieć długości odpowiedniej, tak jak na przykład w benzynowej 1.6 16V Renault K4M chyba to jest silnik. To tam jest bardzo ściśle ustalona długość tego czpienia, a tutaj nie, bo tu jest na innej zasadzie, że tu fajnie wał wchodzi w otwór, także długość nie ma znaczenia. Możemy tam sobie wsadzić nawet wiertło. No i jak tam sobie na dole ustawimy, tu sobie ustawimy na ten znak, a właśnie teraz następny wychodzi problem z ustawieniem pompy, bo pompa tutaj akurat w tym silniku nie ma odnośnika, o tu jest coś narysowane tylko, ale to nie jest fabryczny znak. Ona nie ma odnośnika tutaj na obudowie. I ja tak wam powiem, że liczę zęby, bo na pasku też może, najczęściej na pasku też są o takie poprzeczne białe linie, które nam powinny pokazać, ale to w oryginalnej pompie. W oryginalnej pompie pokaże nam, gdzie ustawić znak. O tutaj, gdzie jest ten znak? O tutaj. Tutaj jest znak, też chyba jest białym tym zaznaczone, ale tu jest znak taki. I na oryginalnym pasku powinny być takie, które nam wyznaczą znaki, czyli na wale niby, na wałku rozrządu i na pasku. Jeżeli te znaki nam się nie zgrywają, a ważna też rzecz, żeby pasek był tak ustawiony, żeby napisami, żebyśmy tu czytali od przodu napisy. Bo jeżeli <laughs> damy odwrotnie, to te paski też nigdy nam się nie zgrają.
No, a tutaj powiem tak, ja liczę 31 zębów do tej pompy Lucas i silnik zapala. Jak zapali i czy zapłon będzie dobry, no to jak nam się uda. Tutaj w razie czego musimy odkręcić i poregulować, ale powinien nam ogólnie zapalić. 31 zębów. Liczymy od tego tutaj zęba i potem na pasku, na pasku 31 zębów. Silnik ma zapalić. Jeszcze co? Renówki. Tu akurat może nie będzie to tak nam potrzebne przy rozrządzie, <clears throat> ale renówki mają liczone kolejność zapłonu i cylindry od tyłu. Czyli pierwszy cylinder jest tutaj, czwarty tutaj, z przodu. Odwrotnie niż cały świat liczy. No ale taki mieli pomysł, no to im tego nie krytykujmy. Dziękuję, pozdrawiam.